Cześć, witaj na kanale Freak Toys. Uruk-hai, zwani również Urukami lub Czarnymi Orkami, to ulepszona rasa orków. Pojawili się w 2475 roku Trzeciej Ery w Mordorze. Wyhodował ich Saruman, który nie był zachwycony tworem Morgotha, tworząc ich dużo potężniejszą i lojalniejszą odmianę. Powstali oni po skrzyżowaniu orków i ludzi. Zapraszam Cię na recenzję figurki jednego z nich. Zanim jednak wyciągniemy tą figurkę, standardowo przyjrzyjmy się na początek opakowaniu, gdzie na górze znajdziemy logo producenta, czyli firmę Diamond Select Toys. Poniżej umieszczono transparentne okienko, przez które widać naszą figurkę wraz z załączonymi do niej akcesoriami, natomiast na samym dole możemy znaleźć logo filmu Władca Pierścieni, nazwę tej postaci, a także grafikę przedstawiającą nam trzy inne postacie z tego filmu, którymi są Gandalf Biały, Sauron oraz Frodo. Na bokach tego opakowania znajduje się tylko logo filmowe, a więc od razu przechodzimy na drugą stronę, gdzie dowiemy się, że figurka orka wchodzi w skład serii czwartej, w której również pojawił się Gandalf, którego recenzowałem też ostatnio. We wcześniejszych seriach mogliśmy znaleźć figurki takich postaci jak Nazgul, Frodo, Legolas, Gimli, Ork z Morii, Aragorn, a także wielka figurka Saurona, którą musieliśmy złożyć z części, które były dołączone właśnie do tych figurek. I to chyba tyle z ciekawszych rzeczy, jakie możemy tutaj znaleźć, a więc nie czekajmy dłużej i otwórzmy tą figurkę. A tak oto nasza figurka prezentuje się chwilę po wyciągnięciu z opakowania. Figurki z trylogii filmowej Władca Pierścieni od Diamond Select Toys tworzone są w skali 7 cali, a więc sprawdźmy teraz, jak to przełożyło się na wysokość w centymetrach. Otóż Uruk mierzy dokładnie 18 centymetrów. Dla porównania przygotowałem dwie inne figurki w dwóch różnych skalach. Pierwszą z nich będzie 6-calowy Quicksilver z filmu Avengers Age of Ultron, oczywiście z serii Marvel Legends, natomiast drugą figurką będzie 7-calowy Blue Beetle z filmu Blue Beetle od McFarlane Toys. Jak widzimy, Uruk zachowany jest idealnie w skali 7-calowej. Oczywiście to nie koniec porównań, ponieważ pojawili się tutaj członkowie drużyny pierścienia, a są to Frodo, Gimli oraz Legolas. I patrząc na te cztery figurki, wolałbym chyba, aby Uruk-hai był delikatnie wyższy. Co ty o tym sądzisz? Daj znać w komentarzu. Na koniec zostało nam porównanie z siłami ciemności, a są to Ork z Morii, Sauron oraz Nazgul. Te figurki razem wyglądają epicko, ale będzie ich jeszcze więcej. Także koniecznie subskrybuj kanał Freak Toys, aby tego nie przegapić. W zestawie z tą figurką dostajemy kilka ciekawych i dopracowanych akcesoriów, którymi są para dodatkowych wymiennych dłoni z bardziej rozluźnionym chwytem, która przyda nam się przy pozowaniu tej figurki.
Ale nie tylko dłonie możemy tutaj zmienić, ponieważ do dyspozycji mamy jeszcze wymienną głowę z założonym metalowym hełmem oraz wyszczerzonymi zębami. Dbałość o szczegóły wbija tutaj w fotel i bardzo się cieszę, że mamy opcję wyboru. Co też z drugiej strony rodzi dylemat, którą głowę wybrać przy ustawieniu na półce. Ale do tego jeszcze wrócę podczas tej recenzji. Uruk-hai również został bogato uzbrojony. Znajdziemy tutaj klasyczny czarny miecz Uruków z charakterystycznym zębem na końcu ostrza, który ściął niejedną głowę. Do walki na większym dystansie przydać się może włócznia o długości ponad 28 cm, wyposażona w podwójne ostrze. Jest to twardy plastik, więc nie radzę dawać tego dzieciom do zabawy. Ostatnim elementem jest czarna tarcza z piękną metaliczną strukturą oraz symbolem białej dłoni, która była herbem Isengardu i Sarumana. Tarcza ta nadawała się zarówno do obrony, jak i do ataku, dzięki dwóm ostrzom umieszczonym u dołu. Dzięki paskowi i rękojeści świetnie trzyma się w dłoniach figurki. A więc jak sam widzisz, dodatków tutaj nie brakuje. I dzięki nim mamy sporo możliwych kombinacji, jak chcemy prezentować tą figurkę. I to się ceni. Póki co jestem bardzo zadowolony. Przejdźmy teraz do samej figurki i przyjrzyjmy się jej z bliska, a jest na czym zawiesić oko. Można zrobić to już na samej głowie, gdzie detale i malowanie wyglądają niesamowicie. I znowu się tutaj powtórzę, że Diamond Select zdecydowanie robi lepsze głowy potworów niż ludzi, a dowód tego mamy przed oczami. Długie włosy zapewne wpłyną na pozowalność, ale o tym za chwilę. Zbroja Uruka to rzeźbiarskie arcydzieło. Pod grubym pancerzem znajduje się kolczuga, która jest dopracowana w każdym miejscu. Klata i brzuch osłonięte są zbroją, na której środku ponownie znajdziemy symbol twórcy Uruków, Sarumana, który wygląda na ręczną robotę, co nadaje jeszcze lepszego efektu. Ręce również są dobrze osłonięte, ale uwagę przyciągają tutaj ostrza umieszczone przy dłoniach, niczym pazury. Słabszym punktem zbroi są całkowicie odsłonięte czerwone uda, ale za to ładnie pomalowane. Piszczele i stopy wypadają już lepiej pod tym względem i tutaj zbroja również się pojawia. Z tyłu wcale nie jest gorzej i w tym miejscu również prezentuje się to zdumiewająco, aż chce się patrzeć na tą figurkę i doszukiwać się czegoś nowego. Ta figurka to świetna odskocznia od głównych dobrych charakterów, jakich mogliśmy tutaj zobaczyć, którzy głównie nosili materiałowe ubrania typu szaty czy też płaszcze, a Uruk-hai to typowy wojownik w metalowej zbroi. Coś pięknego. Na koniec sprawdźmy jeszcze, jak prezentuje się pozowalność tej figurki. Zacznijmy od głowy, która w tym przypadku zespolona jest razem z szyją i dopiero ta szyja umieszczona jest na stawie kulkowym, dzięki czemu możemy obracać głowę na boki, pochylać delikatnie w dół oraz unosić delikatnie do góry. Tak jak wspominałem wcześniej, jednak te długie włosy mają tutaj ten niekorzystny wpływ. Poza tym możemy obracać ramieniem dookoła, unosić od i do ciała. Możemy też obracać ramieniem w bicepsie dookoła zginać w łokciu, gdzie mamy podwójny staw i tutaj na koniec zostały nam ruchome nadgarstki, które możemy obracać dookoła, pochylać w dół oraz odchylać w tył. Talia ruchoma jest w jednym punkcie i jest to staw kulkowy umieszczony w klatce piersiowej. Dzięki temu możemy obracać talią na boki, pochylać w dół oraz unosić do góry. Nogi możemy unosić do góry, w tył, na boki. Poza tym możemy też obracać w udzie dookoła, zginać w kolanie, gdzie również mamy podwójny staw i na koniec zostały nam ruchome stopy, góra, dół oraz na boki. A więc jak widzisz, na tle wcześniejszych figurek z tej serii Uruk wypada całkiem nieźle i to zasługuje też oczywiście na plus. Podsumowując, figurka Uruka jest jedną z lepszych w całej serii figurek z trylogii Władca Pierścieni od Diamond Select Toys. Wygląda niesamowicie, posiada sporo akcesoriów, co w tej serii jest jak najbardziej naturalne i cieszy. A do tego pozowalność wypada lepiej jak u większości poprzedników. A więc z czystym sumieniem daję tutaj ocenę 10 na 10. Wracając do dylematu, jaki mam przy tej figurce, to taki, jak ją prezentować na półce. I chyba najlepszym wyjściem będzie kupno drugiej takiej samej figurki, z czego jedna będzie z mieczem bez hełmu, a druga z włócznią w hełmie, co daje nam dwie różne figurki i jeszcze więcej frajdy. To na dzisiaj wszystko. Zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i do zobaczenia w kolejnej recenzji. Cześć!
Freak Toys, freaking out for every spine, seeking shadows, losing time. Plastic hearts in a cardboard box. Action heroes he unlocks.